Cześć wszystkim. Dzisiaj dosłownie chwila o amerykańskich monetach. Niekoniecznie bulionowych, chociaż o nich też chwilę będzie, czyli amerykańskie orły, ale bardziej o na przykład dolarach Morgana. Czyli tu już mamy do czynienia z numizmatyką. Monety historyczne. Zresztą zobaczcie, jakie wykonanie mimo tylu lat na karku. Mamy, jeśli chodzi o Morgana, najstarszy rocznik mój to jest 1883, 89. I mimo tylu lat, ile mają te monety, dalej potrafią, o proszę, mieć super połysk. Oczywiście wiadomo, że musiało być przez ten czas dość dobrze trzymane, tak? Nie byle jak, nie byle gdzie, ale nawet te detale, jakie tu mamy, wszystko wygląda naprawdę super. I generalnie nawet jeśli dobrze były trzymane, to nie oszukujmy się, współczesne monety nie będą tak wyglądać za 100 lat, powiedzmy tak. Kilka tych Morganów, także wam przykładowo pokazać różne roczniki. Akurat z 1921 to już końcówka ich bicia. Tutaj mam dwa, więc to były Morgany, dolary Morgana. Gdy skończyli je bić, pojawiły się Peace dolary. Tutaj 22 to akurat mam w holderku, ale tych 22 rocznika jeszcze kilka sztuk. No i też jakość jakby bicia nadal super. Nadal te monety mimo próby czasu super wyglądają. Choć bardziej podobają mi się Morgany, ale to ze względu na więcej szczegółów, tak? Że bardziej skomplikowany wzór. No ale generalnie amerykańskie monety to jest dla mnie top, jeśli chodzi o numizmatykę. Jeszcze 24 gdzieś się zapodział. No natomiast mamy też oczywiście tutaj jedna strona z klasera, różnego rodzaju centy, też roczniki 1800, 1/4 dolara.
Kennedy. To jest w ogóle jeden z moich ulubieńców. Ta półdolarówka z 1892 z Kolumbem. No i właśnie miałem przejść do tego, do półdolarówki. To jest akurat 44 rok, na której wzór zaczęto wybijać bulion. Tak, widzimy podobieństwo. Generalnie to jest ten sam wizerunek, może bardziej szczegółowy. Już przy bulionie tu akurat udało mi się kiedyś gdzieś wylicytować w takim fajnym pudełeczku. I 87 tutaj miałem, który 88? Tak. I 87. I też, mimo że lekka patyna jest, to dalej bardzo fajnie zachowana moneta. No i na deser tu było srebro, znaczy Morgany, jak i Peace dolary. To srebro, ale oczywiście nie próby 999, bodajże 0900, czyli tak wysokiej. No tu mamy czyste, czyste srebro i na deser złoto. Amerykańska 20-dolarówka, 1895. No i ten sam schemat, czyli generalnie super wykonana, super sztuka. Tu akurat mam takie śmieszne te kapsle, więc wiem, że pewnie mało kto się mógł z nimi spotkać, ale gdzieś kiedyś zamówiłem takie na Allegro pewnie i do dzisiaj jeszcze z nich korzystam. Mam kilka monet w takich kapslach. Dobra, to był szybki przegląd amerykańskich monet, niekoniecznie bulionowych. Dzięki za uwagę.